Dzień dobry, witajcie w mojej pracowni. Ja nazywam się Milita Nikonorov i jestem projektantką mody. Dziś chciałam pokazać Wam moją najnowszą kolekcję i porozmawiać z Wami o stylizacjach sylwestrowych. Zapraszam, obejrzyjcie pokaz. Stella oznacza gwiazdę i tak właśnie chciałam, żebyście tą kolekcję postrzegały jako ubrania, które są delikatnie mieniące się, ale nie za bardzo, które srebrzystością rozświetlają Waszą urodę. I jak zauważyłyście, zauważyliście, dwa dominujące kolory, które przez kolekcję się przewijają, to jest czerń i, i srebro, ale to srebro jest takie naprawdę bardzo delikatne i subtelne, na czym mi bardzo, bardzo zależało. Projektując tą kolekcję, zależało mi również na tym, żeby osoby, które będą ją nosiły, mogły założyć ją na Sylwestra między innymi, ale na Sylwestra, którego spędzają w różnych okolicznościach. Bo nastały takie czasy, że niektóre z nas pójdą na prawdziwe imprezy sylwestrowe, gdzie chciałyby wyglądać jak na czerwonym dywanie i znajdą tutaj takie propozycje dla siebie. Będą takie osoby, które będą spędzały Sylwestra w gronie przyjaciół i również będą chciały się troszkę bardziej wystroić niż może rok temu, bo rok temu to chyba niewiele z nas miało na to okazję. Jak również będą osoby, które po prostu spędzą Sylwestra z Netflixem, tak jak ja, i prawdopodobnie ja założę wtedy bluzę i tak dla, dla uświetnienia tej sytuacji założę pewnie takie kolczyki jak dziś. Dlatego całą tą kolekcję wystylizowałam w taki sposób, żebyście zobaczyły, że czasem nawet z najprostszego ubrania, zmieniając dodatki, możecie zrobić coś, co będzie wyglądało bardziej odświętnie. Widziałyście, że miałam tam bluzy, które są tak naprawdę bardzo proste, a do nich były założone srebrzyste kozaki, czy też bardzo świetlista biżuteria.
Mam nadzieję, że poruszycie troszeczkę swoją kreatywność i spędzicie tego Sylwestra tak, jak lubicie najbardziej i będziecie po prostu lśniły tego dnia dzięki mojej kolekcji. A teraz kilka słów więcej o poszczególnych modelach z kolekcji Stella. Kolekcję otwiera suknia Stella Maxi. Jest ona zainspirowana krojem sukienek lat dziewięćdziesiątych, a tutaj jest w wersji typowo wieczorowej lub nawet ślubnej. Zaprojektowałam ją z pięknej, połyskującej wiskozy, która mieni się na srebrno. Jest niezwykle wygodna i jednocześnie oszałamiająco piękna. Dekolt sukni konstruowałam na sobie i choć wydaje się, że on jest bardzo głęboki i bardzo lejący, jest tak naprawdę bardzo komfortowy i możesz w niej zarówno tańczyć, jak i schylać się. Suknia Lamia jest idealna zarówno na wielkie przyjęcie sylwestrowe, na czerwony dywan, jak również jako suknia ślubna. Jest ona bardzo wygodna, jest ponadczasowa, a jednocześnie połyskuje delikatnym srebrem. Będzie ona dobra dla tych z Was, które noszą mniejszy rozmiar u góry, a większy na dole. Dla tych, które chciałyby zatuszować brzuch poniżej linii talii, biodra, nogi. Jeśli jednak masz talię i chciałabyś ją podkreślić, możesz założyć piękny srebrzysty pasek. W sukience Bellatrix asymetryczne cięcia miały przypominać rozbłysk gwiazdy. Jest ona delikatnie poluzowana poniżej linii biustu, w biodrach, czyli będzie idealna również dla tych z Was, które chciałyby te okolice zatuszować. Wycięcia na ramionach oraz asymetria sprawiają, że nada- nadaje ona lekkości sylwetce, więc będą wyglądały w niej fenomenalnie również osoby, które noszą większy rozmiar. A jeśli lubisz podkreślać talię, załóż szeroki lub wąski pasek, załóż biżuteryjne sandałki i piękną torebkę i jesteś gotowa na wielkie wyjście. Stella Mini to jedna z moich ulubionych sukienek. Uwielbiam ją za wszechstronność i za wiele możliwości stylizacji. Możesz nosić ją z sandałkami, jak również możesz założyć kozaki, płaszcz, marynarkę. Będzie ona pięknie komponowała się z rzeczami oversize u góry i wtedy będziesz zakrywała wycięcia na plecach. Dekolt oczywiście jest bardzo wygodny jak w jej poprzedniczce w Stelli Maxi. Został on przeze mnie skonstruowany tak, żebyś czuła komfort i wygodę, żebyś mogła się schylać i tańczyć do białego rana. Długa bluza, która ma udrapowanie w kształcie gwiazdy. I tym, co jest w niej fenomenalne, przynajmniej dla mnie, to jest to, że ma ona taką specjalną szlufkę, którą możecie założyć na koczek lub na kitkę. I kaptur będzie wtedy znajdował się pod nim, będzie Was ogrzewał, a jednocześnie będzie bardzo ładnie się prezentował. Mankiety są długie, z wycięciami na kciuki i możecie tą bluzę nosić zarówno samą jako tunikę lub, lub ze spodniami. Jest ona bardzo wygodna, jest to rzecz, która przyda Wam się na co dzień, jak również, jak widzicie, możecie ją wystylizować bardziej imprezowo, jeżeli założycie srebrne buty i kolczyki.
Elektra to kopertowa tunika z kołnierzykiem i długimi mankietami z rozcięciem. Osobiście potrzebowałam takiej rzeczy z głębokim dekoltem, którą będę mogła nosić na golfy, bluzki, topy i na piękną bieliznę. Dlatego postanowiłam, że i Wy również dostaniecie ją w kolekcji, dlatego że jest to rzecz, która jest bardzo ponadczasowa i uniwersalna. Możecie nosić ją zarówno na dzień, jak i na wieczór. I przyda się ona Wam do wielu stylizacji. Jest zaprojektowana z miękkiej, przyjemnej w dotyku dzianiny wiskozowej. Przyda się ona Wam zarówno teraz, jesienią i zimą, jak i latem założoną jedynie na kostium kąpielowy. Zależało mi na tym, żeby w kolekcji pojawiła się wygodna rzecz, ale taka z delikatną nutką ekstrawagancji. I moim zdaniem taką właśnie jest Kosmo. Jest to bluza, która jest zarówno wygodna, jak i delikatnie połyskująca na srebrno. Możesz nosić ją zarówno samą, założoną na spodnie, jak i wciągnąć ją do środka i przykryć paskiem, jak również możesz nosić ją z marynarką. Bluzę Astro mogłyście już obserwować od jakiegoś czasu na moich mediach społecznościowych i to Wy poprosiłyście o to, żeby pojawiła się w kolekcji. Jest luźna, jest długa, jest bardzo wygodna i komfortowa. Możecie nosić ją zarówno z leginsami, ze spodniami, możecie nosić ją samą jedynie do kozaków. I to, co lubię, lubię w niej najbardziej, to jest to, że ma ona taką szlufkę, która pozwala Wam założyć ją na kitkę lub koczek, a kaptur będzie wtedy schowany pod niego i będzie grzał Wam uszy, nawet jeżeli będziecie chodziły gdzieś na zewnątrz w mrozie. Top Stella zaprojektowałam z myślą o tych z Was, które na wielkie wyjścia nie lubią stroić się w sukienki. Jest on skrojony tak, żeby idealnie leżeć pod marynarką. Top możesz nosić z ulubionymi spodniami, zarówno założony do środka, jak i na zewnątrz. W zależności od Twojej sylwetki mogą to być dopasowane spodnie, mogą być rozkloszowane i tak samo spódnice. Załóż albo ołówkową krótką, albo prostą, delikatnie rozkloszowaną o fasonie litery A lub z koła. Na podsumowanie tego odcinka chciałam jeszcze kilka słów powiedzieć odnośnie moich starszych kolekcji oraz ubrań, które wiele z Was już ma i które oczywiście można wystylizować również teraz, niezależnie od tego, w jaki sposób będziecie spędzały Sylwestra. I na przykład moje klientki bardzo lubią stylizować na różne wieczorowo-koktajlowe okazje czarne sukienki, które są nawet czasami naprawdę bardzo klasyczne, bardzo proste, kopertowe, czy też jakieś troszeczkę bardziej finezyjne. Pamiętajcie, że zawsze, jeżeli dodacie odpowiednią biżuterię, czy też pasek, buty, torebkę, to ona nabierze zupełnie innego charakteru i mi osobiście zawsze bardzo na tym zależy, żebyście dane ubranie mogły sobie wystylizować na przeróżne okazje.
I z relacji moich klientek i z tego, co widzę, co one sobie kupują, co sobie cenią, to chciałam Wam tutaj szczególnie polecić spódnicę Angelinę, która jest idealna naprawdę na wiele okazji. Nawet jeżeli Sylwestra spędzacie w gronie przyjaciół, ale chciałybyście troszeczkę wyglądać jakby chociaż tak troszeczkę z czerwonego dywanu, to ten rozporek w niej dodaje takiego właśnie takiego charakteru, a mimo wszystko jest ona bardzo wygodna, gdyż ona jest uszyta z jerseyu i nie ma ona takiej, nie czujecie się w niej za bardzo wystrojone, a czujecie się po prostu bardzo eleganckie i jest Wam do tego bardzo wygodnie i w zależności od tego, co założycie na górę, będziecie miały naprawdę bardzo mnóstwo możliwości, bo to może być coś bardzo eleganckiego, bardzo ekstrawaganckiego, może to być nawet zwykła bluza z kapturem, na przykład właśnie tak jak widziałyście srebrna z kolekcji Stella. Będą to wtedy bardziej takie nowoczesne, nowocześniejsze wydanie spódnicy Angelina. Ja rok temu na Sylwestra założyłam sukienkę panterkową, która tak naprawdę już wtedy powstawała do kolekcji letniej, ale mi się ona tak bardzo podobała, że zobaczycie sobie na zdjęciu w balonach. To był właśnie Sylwester rok temu. Założyłam zwykłą w zasadzie dzienną sukienkę, ale wystylizowałam ją z błyszczącymi kolczykami, ze złotymi butami, ze srebrną torebką, którą właśnie teraz też sobie założyłam do, do najnowszej kolekcji. I ona wtedy również nabrała takiego bardziej koktajlowego charakteru, w której mogłabym pójść na Sylwestra gdzieś do znajomych, na takie przyjęcie, myślę, w takim gronie przyjaciół. Dlaczego mówię mogłabym? Dlatego, że rok temu nigdzie nie poszłam. I teraz Wam pokażę oczekiwania i rzeczywistość. Wygląda to mniej więcej tak. I, i właśnie myślę, że chyba rok temu u większości z Was to tak wyglądało. Zresztą odkąd mam psa, muszę się Wam przyznać, nie spędzamy Sylwestra nigdzie na żadnych imprezach, dlatego że czujemy za niego ogromną odpowiedzialność. Buba boi się fajerwerków, naprawdę trzeba się nim zaopiekować, więc my właśnie, taką, właśnie takiego mamy Sylwestra co roku. Stroimy się tylko dla siebie i w ciągu dnia w pracowni wyglądamy tak, jak widzieliście wcześniej, a później oglądamy filmy i zostają mi na przykład tylko złote kolczyki i jakaś bluza. Jeżeli macie na przykład ochotę ubrać się bardzo skromnie, ale lubicie nakrycia głowy, to, to polecam Wam turban, czarny być może nawet najbardziej, dlatego że do czarnego bardzo fajnie wygląda przypięta srebrzysta, czy złocista, czy jakaś piękna, du- duża okazała broszka. Zobaczcie sobie na moim zdjęciu, jak ja to wystylizowałam. Więc jeżeli na przykład y, lubicie takie stylizacje, albo na przykład stylizacje y, z lat takich dwudziestych, wtedy były turbany bardzo modne. Możecie sobie albo do zwykłej, prostej kreacji go założyć, albo y, specjalnie wystylizować się jakoś w tym stylu.
Dziękuję serdecznie, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że kolekcja Wam się podobała. Dajcie znać w komentarzach. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, do włączenia dzwoneczka, wtedy będziecie wiedzieli, wiedziały, co u mnie nowego. Zapraszam Was na Instagrama, na Facebooka oraz na TikToka, gdzie kręcimy troszeczkę krótsze materiały, ale o tej samej treści, więc uważam, że powinny Wam się spodobać. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!